Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku niekosmetycznym. Dzisiaj będzie o ceramice, ale przekminiłam sobie, zrobiłam moje listy i stwierdziłam, że podzielimy tą ceramikę na trzy części. Będzie o kubkach osobno, będzie o miskach osobno i będzie o talerzach. I dzisiaj jest właśnie ten odcinek o talerzach. Żeby nie były za długie i zbyt zamulające i teraz, żeby miało to wszystko jakiś sens. Na początku ubiegłego roku, jak tak mocno te covidowe wszystkie sprawy się działy i gospodarka też tak zaczęła trochę klękać, to miałam potrzebę wewnętrzną, żeby zacząć szukać i inwestować trochę w rodzime marki, zwłaszcza manufaktury. No i tak sobie przekminiłam, hej, piękny talerz. No i od tego się zaczęło i teraz proszę. Mamy, co prawda, zastawę, na którą zbierałam nie wiem ile kasę i już kupiliśmy ją lata temu i praktycznie nigdy jej nie używamy, <laughs> chyba że jak zostawiam stół na wiele osób, ale tak ogólnie to każdy talerz inny w tym domu i jestem z tego dumna. Do rzeczy, do brzegu, naprawdę się staram dzisiaj, żeby to był konkretny w miarę odcinek. Zaczniemy od tych przepięknych talerzy marki Pot Pot Studio. O ile się nie mylę, to oni są z Bielska Białej. I ja się w tych talerzach zakochałam. Jakie oni mają w ogóle zdjęcia na stronie porobione, to w końcu robił ktoś, kto chciał to ładnie przedstawić, bo to często w manufakturach są te zdjęcia takie niezbyt, oni mają wspaniałe, zachęcające. Ja mam trzy różne talerze tutaj wam przyniesione, łącznie mam 4 sztuki od nich. Ten jest taki troszeczkę matowy, one są wszystkie bardzo płytkie, mają bardzo niewysoki ten tutaj brzeg i idealnie wchodzą do zmywarki. Jak ktoś chce kupić i zrobić sobie zastawę, to z tych ceramicznych rzeczy czasami jest tak, że bierzesz 5 i one teoretycznie miały być takie same, ale do zmywarki włożysz 3, bo już są krzywe albo jakieś tam nierówne brzegi i się przechylają albo uderzają o siebie. To z tych da się zrobić tak, żeby wchodziły idealnie. One mają po tej takiej, chciałam powiedzieć na lewej stronie, ale to nie jest lewa strona, to jest po prostu spód tego talerza, no nie? Takie rowki. Trochę rysują stół, jeżeli macie drewniany, ale nie używacie podkładek albo obrusa. Ale to chyba wszystkie te ceramiczne tak robią, o ile się nie mylę. Zaraz tam przejdziemy dalej, to Wam poopowiadam. Ja sobie wybrałam trzy różne rozmiary i trzy różne kolory, bo tutaj to wszystko się troszeczkę różni. Nie wiem, czy Wy będziecie w stanie to ocenić, ale jeden jest bardziej biały, jeden jest bardziej taki, no nie wiem, jak skorupka jajka, a jeden mam taki trochę z zielonym i o, i ten jest bardzo błyszczący, to szkliwo jest na nim bardzo błyszczące. I o ile ten z właśnie śliski, nie mam mu nic do zarzucenia, to tamte dwa, właściwie trzy, bo mam trzy takie, z tym troszeczkę matowym szkliwem, są niezwykle delikatne. Nie mam żadnego innego talerza, nad którym trzeba tak się tam <laughs> rozczulać, że tak powiem. Jak je kupiłam i następnego dnia umyłam i zjedliśmy na nich śniadanie, Michał kroił jajko sadzone i zrobił rysę na tym. Nigdy nie mieliśmy takiej ceramiki robionej ręcznie, która właśnie była aż tak super delikatna, więc trochę musimy z nimi uważać. Ja raczej podaję na nich desery, jakieś ciasta tam, albo nie wiem, jakby ktoś chciał Nie wiem, co ludzie normalnie jedzą na śniadanie, kanapki, <laughs> no to wtedy nie powinno być problemu, ale jak ktoś chce kroić właśnie nawet takim nożem, takim zwykłym stołowym, no to zostają te rysy, więc na to trzeba uważać. One są ogólnie bardzo, bardzo delikatne. Mam jeszcze od nich miski i kubek, ale to opowiem w tych odcinkach o miskach i kubkach, bo żeby nie odpływać za daleko od brzegu, staram się naprawdę dzisiaj, żeby to było w miarę szybko. Dalej mamy ceramikę, którą mam najdłużej u siebie w domu i to są talerze z AOOMI. Ja nie wiem, ile już razy widzieliście te talerze. Chyba z 5000, bo ja miałam też taką fazę, że robiłam na nich zdjęcia przez długi, długi czas, jakieś tam kosmetyki na konkursy na Instagram. Mam takie dwa zestawy, mały i duży talerz. Akurat wzięłam tylko po jednym, bo tamte są w zmywarce. <laughs> Mam też taki mały różowy. One już są zupełnie, zupełnie czymś innym. Tylko o ile się nie mylę, to to nie jest ręcznie toczone, tylko to są wszystkie produkty robione z formy, a później ręcznie szkliwione. To jest dla mnie dwie zupełnie inne rzeczy. Te, jak się kupuje, to one szkliwo będą miały troszeczkę inne to rozmieszczenie, powiedzmy, kropek, placków lub wzorków, jakkolwiek chcemy to nazywać, będzie się różniło od siebie. Niemniej jednak te talerze będą takie same. W sensie one będą miały identyczny rozmiar, identyczną wysokość tych brzegów i tak dalej. Tak samo, no to widać, jak się je przyłoży jeden obok drugiego, to widać, że to jest od kompletu jakby, nie? Dlatego my mamy tylko po dwa, <laughs> bo zbyt dużo kompletowego to już było nie dla mnie, nie w moim stylu. Te tutaj mają tylko takie trzy kółka, które mogą trochę porysować stół, ale nie za bardzo, w sensie nie zostają już takie ogromne wzory. Są dość ciężkie, to jest dosyć istotna informacja. Ogólnie ta ceramika jest bardzo ciężka. Oprócz jednej firmy, to zaraz Wam o niej opowiem. Zwracam na to uwagę, bo jak ktoś ma na przykład problemy z nadgarstkami albo problemy z łokciem i ciężkie naczynia stanowią dla Was problem, albo w ogóle podnoszenie ciężkich rzeczy, no to ta ceramika, ona często jest na maksa ciężka. Na przykład jeden taki talerz waży tyle praktycznie co trzy normalne nasze, więc takie tradycyjne porcelanowe, to zwracam uwagę na to, jakby ktoś się zastanawiał. Ja te talerze absolutnie kocham. Jak jakiś sos jest i chce się tak z brzegu wytrzeć, to ten brzeg wysoki i doskonale się sprawdza. To była pierwsza taka ceramika, w której się na maksa zakochałam, ale to już było lata temu. Najpierw chciałam zrobić cały taki zestaw, w sensie zastawę tam na 12 osób. Potem stwierdziłam, że zbankrutuję. A potem tak co kilka miesięcy, co kilka lat jakieś inne się pojawiały i w końcu stwierdziłam, tak, każdy z innej parafii, to jest właśnie ten zestaw, o który mi chodziło. Aha, te mają jeden, ze względu na ten wysoki brzeg, one mają jeden minus, jak się to włoży do zmywarki, to w zależności od tego, jak szeroko macie te ząbki do ustawiania talerzy, to one czasami nie chcą wchodzić, bo to jest tak grube, że trzeba troszeczkę popchnąć, żeby weszło pomiędzy te szczebelki, nazwę to. Oraz jeżeli ktoś czyta instrukcję z takich rzeczy jak zmywarka, pralka i tak dalej i macie w instrukcji napisane, żeby talerzy nie wkładać tak, Tylko tak, <laughs> to one tak prawie nigdy nie wchodzą i praktycznie nigdy się nie domywają, więc jak się wkłada tak tym brudnym do góry, to wtedy jest ok. Czy to ma jakiś sens? Ja naprawdę mam nadzieję, że to będzie w jakiś sposób pomocny odcinek, serio. Ja zawsze jak tu siadam, to mam wrażenie, że same głupoty gadam, ale potem poczytam komentarze i mówię, nie, jednak gdzieś to doleciało, jednak coś z tej głowy wyszło ustami całkiem dosyć sensownego. <laughs> Ja przynajmniej mam taką nadzieję. Jak już ruszyłam ten temat wagi, to teraz pokażę Wam te najlżejsze talerze, jakie posiadamy i to są talerze marki Fluke. Fluke Studio się nazywa to miejsce. Rewelacyjną w ogóle mają stronę na Instagramie, mają takie storiesy, że mi się po prostu ciepło robi na sercu, bo oni naprawdę się cieszą z tego, co robią. Uwielbiam takie coś. To jest tak jak ja idę do pracy i coś robię, no nie? I potem patrzę u nich i oni też idą do pracy i coś robią i to jest ten sam poziom radości, bez kitu. Te talerze są niezwykle cienkie. One są naprawdę bardzo, bardzo cienkie. Widać po nich, że one są takie... Kurczę, nie wiem jak to powiedzieć, żeby to nie zabrzmiało źle, bo to absolutnie nie ma mieć złego wydźwięku. To są dla mnie trochę takie talerze, jakby ktoś się jeszcze uczył, w sensie, że one nie są tak idealnie doskonałe, że te krzywizny nie są takie dosłownie wymuskane w każdym miejscu, ale dla mnie to jest ich ogromny urok. Bardzo mi się też podoba ich logo, wątpię, że będziecie w stanie je zobaczyć, ale to na stronie sobie możecie zerknąć. One są szkliwione, też są właśnie takie świecące, że tak powiem. Bardzo łatwo jest je domyć, mimo tego, że są odrobinę chropowate, bo trochę się bałam, że ta faktura tutaj będzie sprawiała, że będę musiała szorować, ale nie, w życiu, normalnie dają sobie radę. Ten nakrapiany to mnie po prostu urzekł na maksa, jak go zobaczyłam, mówię tak, ty będziesz na obiad i jest. I drugi nakrapiany, to jest mój taki talerzyk deserowy, też jest bardzo lekki, bardzo cienki, ale przy tym trwały. I on wygląda tak samo jak jedna moja czarka do kawy z My Deer Ceramics i dosłownie jest ten sam kolor i tak sobie pomyślałam, i to będzie taki komplet mój. I teraz wymyślę jakieś desery, żeby coś móc jeść na nim, bo jest naprawdę malutki, ale przepiękny, naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Ze względu na to, że są cienkie i niewielkie, płytkie też, bardzo łatwo jest złożyć jeden w drugi. Jeżeli macie problemy z przechowywaniem, bo macie mało miejsca w domu, to też się nadają super, bo myślę, że 2-3 takie talerze zajmują gdzieś wagowo i rozmiarowo tyle miejsca, co jeden taki z AOOMI, te, które pokazywałam przed sekundą. A skoro już wspomniałam tą piękną czarkę i My Deer Ceramics, to nie ma wątpliwości, że musiałam przyjść tutaj i pokazać Wam te boskie talerze. Jak boskie są te talerze, to jest dla mnie niepojęte. W ogóle wszystkie te rzeczy, które Kaja dla mnie zrobiła, to są moje jedne z takich naprawdę ulubionych przedmiotów. Ja nawet dzisiaj piję kawę z czarki, którą ona zrobiła jeszcze dawno, dawno temu dla mnie. I to jest taki, jakby to powiedzieć, to jest troszeczkę dla mnie taki odnośnik do wszystkich innych rzeczy. W sensie, jak ja porównuję zakupioną przeze mnie ceramikę, to zawsze porównuję ją do tego. I jak spełnia ten standard albo różni się trochę w którąś stronę, to ja zawsze, to jest właśnie taki ten mój punkt odniesienia. Te talerze są bardzo ciężkie, mają niewysoki brzeg, Ale one są takie, że jak zaczęliśmy na nich jeść i później przestawiłam się na jakieś inne, to byłam zdziwiona, że na przykład wbijam jakiś widelec w kawałek jakiegoś jedzenia i przesuwam i talerz się przesuwa razem z tym jedzeniem, bo te są tak ciężkie, że nic się nie przesuwało. Myją się doskonale, pięknie wchodzą do zmywarki. Ten niebieski to już jest taki, ja mam taki sam czajnik od niej. Wspaniała rzecz, naprawdę wspaniała rzecz. Ja staram się jakieś sensowne jeszcze Wam podpowiedzieć tu informacje na ich temat, ale nie mam nic poza tym, że po prostu ja absolutnie kocham. Też rysują stoły, jakby ktoś tam miał wątpliwości. Kaja aktualnie zawiesiła działalność, bo jest w ciąży i za chwilę urodzi Bobo, więc trzeba będzie poczekać pewnie tam do czerwca albo i dalej tego roku, zanim wrócą te fantastyczne rzeczy, ale trzymam kciuki, bo mam bardzo dużo od niej ceramiki i tak, te talerze to też używamy bardzo często. Są moje ulubione na śniadanie, bo one są takie, nie są takim tradycyjnym śniadaniowym, takim małym, że jak położysz na przykład frankfurterkę, to wystaje trochę z jednej strony, ale to nie jest też talerz obiadowy, taki, że jest dużo miejsca na nim i jak położysz śniadanie, to ono wygląda, jakby było takie mikroskopijne dla dziecka. No nie, to one są właśnie takim idealnym moim talerzem śniadaniowym. I na sam koniec zostawiłam jedne z moich najnowszych nabytków, które aktualnie stanowią moją obsesję i wcale ich nie chciałam tak naprawdę. Jak wchodziłam na stronę, to chciałam sobie kupić kubek, ale nie było nic. Dosłownie nie było nic w tym sklepie, były tylko te dwa talerze i chyba jakaś jeszcze jedna rzecz, która mi się tak nie do końca podobała. Kupiłam te dwa talerze i oszalałam z radości. Spójrzcie tylko na to. Czy to nie jest, może wam zamienię, żeby ten był na ciemnym. To są talerze od Oli Jaguś. Jakież one są wspaniałe. Tak, tu są dwa różne rodzaje, dwa różne kolory. No wspaniałe są. Ten wygląda, jakby był posypany cynamonem dodatkowo. Jak ja to zobaczyłam, to normalnie postradałam rozum, serio. To jest ten talerz, o którym mówiłam, że nie ma okrągłego kształtu. Te brzegi też są bardzo, bardzo nierówne. On w tym swoim nietalerzowym wyglądzie jest jednym z moich ulubionych przedmiotów, jakie w ogóle posiadam. Uwielbiam, naprawdę absolutnie uwielbiam. Też wchodzi do zmywarki bez problemu, łatwo się to myje, nic się nie przykleja. One są bardzo, bardzo gładkie od dołu. Mimo że to jest dalej ta surowa glina, to chyba ze względu na to, że są aż tak wygłaskane, one nie zostawiają śladów na stole. Ten tutaj tak samo, mają tylko logo na dole wybite. Ola robi przy... Ola? Tak, ja cały czas jej mówię Olga, nie wiem czemu, ale za każdym razem jak mówię znajomym, to mówię Olga Jaguś, ale to nie jest Olga, to jest Ola, Ola Jaguś. Jak przeglądam właśnie jej Instagram, też ona często w stories pokazuje, jak robi jakieś tam różne rzeczy. Ona robi przecudowne kubki, ogromne kubki z uchem, z takimi motywami gór i lasów. Nie kupuję tych kubków tylko dlatego, że wiem, że one kompletnie byłyby odklejone i w ogóle nie pasowałyby do naszego domu. Nic tutaj by się nie zgrywało, więc tylko dlatego, że takiego kubka nie mam.
A chciałam właśnie jakieś czarki, czy już nie pamiętam, coś tam u niej oglądałam i potem się zorientowałam, że hej, skoro ona to dzisiaj robi, 2 tygodnie będzie schło. Potem zanim będzie szkliwione, potem zanim będzie wypalone, potem zanim ostygnie, potem zanim będzie drugi wypał z obrazkami i tak dalej. Mówię, to te kubki będą za miesiąc dopiero. <laughs> Więc się trochę rozczarowałam, ale weszłam na stronę, właśnie były te dwa talerze. Są wspaniałe, z wielką przyjemnością używam. Na pewno jeszcze będę wracać taki, gdybym miała jeden jeszcze większy obiadowy. Niekoniecznie z tymi różowymi, tylko właśnie taki, że będą różne te szkliwa i jakieś takie wzorki, to byłabym zachwycona. Także czekam, trzymam kciuki, żeby jakoś szybko jej się udało coś ulepić, to ja będę naprawdę, naprawdę na maksa radosna i będę na to czekać. Jest jeszcze mnóstwo innych firm. Ja Wam pokazuję tylko te, z których jestem zadowolona, które lubię, które uważam, że są godne polecenia. Bardzo proszę, nie przysyłajcie mi na Instagramie różnych miejsc innych, które robią ceramikę, bo ja po prostu będę musiała kiedyś się wyprowadzić z domu i z talerzy sobie po prostu szałas ustawić, nie? Bo tak to się skończy, tak to się skończy. Dobra. Mam nadzieję, że to było dla Was w jakiś sposób ciekawe, przydatne. Będę teraz osoby, które pytają o moją ceramikę, jak wrzucam Wam czasami zdjęcia na Instagramie, po prostu odsyłać do tego odcinka i tym samym temat uważam za zamknięty. Zapraszam za jakiś czas, zrobię Wam na pewno o tych kubkach, bo mam tam jeszcze mnóstwo różnych innych firm i o miskach też, bo to jest ponownie mnóstwo różnych innych firm niż to, co Wam tutaj pokazałam. Chyba jedno albo dwa się tylko pokrywa. Także będą to, mam nadzieję, dla Was ciekawe, przyjemne filmy. Teraz ja już się zawijam. Życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie! Jakiś dziwny głos mi się włączył na koniec, taki... Nie wiem, ciocia dobra rada, najwyraźniej. <laughs> Pa!